Kaczyński będzie próbował powtórzyć wariant Andrzeja Dudy, czyli, e, przepraszam za wyrażenie, ale udawanego niezależnego kandydata, który potem będzie na pilota z Nowogrodzkiej. Dokładnie tak, taki mechanizm udał im się w dwa piętnaście. A co później robił pan prezydent Duda w czasie pierwszej kadencji i co robi teraz? No widać było, że jest to polityczne działanie. Myślę, że będzie wybierał Jarosław Kaczyński właśnie spośród polityków, którzy nie mają własnego zaplecza, nie wybiją mu się nigdy na niepodległość, będą mu wierni, kiedy przyjdzie, gdyby, nie daj Bóg, tak się stało, że byłby to prezydent Polski, że Kaczyński co powie, ta osoba zrealizuje. Więc myślę, że nie będzie to ani Beata Szydło, ani Mateusz Morawiecki, tylko ktoś właśnie z polityków tego trochę młodszego pokolenia, bo Kaczyński jest przekonany, że powtórzyć może ten wariant z dwa piętnaście.